Metro Boomin, Shadow, Monte Booker, Beniax, Atutowy czy Rio Leyva. Wszystkich tych ludzi łączy jedna cecha. Są producentami z pomysłem na siebie, którzy nie boją się innego brzmienia i dają z siebie wszystko, żeby ich produkcje były niepowtarzalne. A ty nadal robisz Detroity? I nie zrozumcie mnie źle, Detroity są super, ja też je robię. Tylko będąc producentem muzycznym, warto wychodzić poza strefę komfortu. Oglądałem kiedyś zapis live'a Max Shootera, mojego ulubionego YouTube'owego producenta. Powiedział on na nim, że muzyka artystów robi się nudna, ponieważ to producenci robiący w kółko to samo są częścią problemu. Tym filmikiem chcę pokazać, że warto jest nie zamykać się na jedno brzmienie i eksperymentować z różnymi stylami, ponieważ w ten sposób utworzymy scenę ciekawszą. Mój beat zacząłem od MIDI producenta Synthetica. Czasem, żeby wpaść na coś innego, lubię korzystać z MIDI, ponieważ daje mi to zupełnie inną wizję na proces tworzenia mojego sampla. Tworząc cały czas swoje własne progresje, można łatwo zamknąć się w ramie. Gotowe MIDI często dają pomysły, które będziemy mogli zastosować w naszych następnych produkcjach. Korzystałem z dźwięku z paczki Allusion od HZE. Chciałem wzbogacić dźwięk, dlatego poza dodaniem na niego reverba i EQ, sidechainowałem dźwięk na inną ścieżkę, podniosłem go o dwie oktawy w górę, nałożyłem portal, shaperbox, który manipulował głośnością dźwięku, oraz microshift, który wrzucił warstwę na tło. W ten sposób stworzyłem ciekawy layer do mojego dźwięku. Bardzo polecam myśleć niekonwencjonalnie również w kwestii processingu. Jako kontrmelodię dodałem frazę z paczki Rio Leyvy, która bardzo fajnie dopełniała akordy. Dodałem na nią reverb, EQ oraz chorus. Gdy dodałem drugą melodię, uznałem, że mogłoby być ciekawie, gdybym po zakończeniu frazy wyciął kawałek głównych akordów, żeby zrobić więcej miejsca na inne dźwięki. Często cisza bardzo dobrze buduje napięcie w samplach i tutaj też to zadziałało. Dodałem Perc Loop z paczki Aperture XY Nothinga, który dodał więcej głębi samplowi. Nałożyłem na niego EQ ucinające góry. Następnie znalazłem parę ciekawych akcentów w paczce Hybrid Circuits od HZE. Nadały one jeszcze więcej charakteru loopowi. Aby brzmiało jeszcze bardziej unikalnie, poza efektami takimi jak reverb czy delay, dodałem shaperboxa, dzięki któremu na akcenty jest nałożony efekt zatrzymującego się winyla. Niby szczegół, ale nadało to zupełnie innego klimatu. Do tego wszystkiego potrzebowałem jeszcze prostej melodii, która od razu przykuje uwagę słuchacza. W tym celu skorzystałem z wtyczki The Prince i stworzyłem pattern składający się z zaledwie 6 nutek. Na dźwięk nałożyłem jedynie reverb i shaperbox.
Uznałem, że fajnie by było, gdybym wszystkie te syntetyczne dźwięki połączył z jakimś akustycznym elementem i padło tutaj na pianino. Ponieważ w samplu działo się dość dużo, starałem się, żeby melodia pianina nie przeszkadzała reszcie i jedynie tworzyła warstwę łączącą wszystko w całość. Pattern składa się z nutek należących do głównych akordów. Na pianino nałożyłem EQ, aby podbić górę, więcej EQ, żeby wyczyścić dźwięk oraz reverb. Tak samo jak w przypadku głównej melodii wyrenderowałem pianino i wyciąłem część, żeby loop bardziej oddychał. Zdecydowanie dodaje to więcej unikalności. Żeby ten sample opowiadał jakąś historię, stworzyłem do niego sekcję B. W tym celu obniżyłem o oktawę główne akordy, żeby zrobić więcej miejsca na dodatkową melodię. Chciałem, żeby była ona powtarzalna, dlatego składa się głównie z dwóch nutek z lekkimi wariacjami co jakiś czas. Nałożyłem na nią shaper box manipulujący głośnością, pancake, który mieszał z panoramą, chorus oraz EQ. Prawie zapomniałem, ale dodałem jeszcze taki akcencik na przejście. Mamy już wszystkie elementy sampla, a prezentuje się on tak. Czas przejść do perkusji. Jeśli chodzi o nią, to naprawdę polecam zaopatrzyć się w największą ilość jakościowych paczek. Ich dostatek mega pomaga w całym procesie tworzenia, ponieważ mamy po prostu dostęp do większej ilości ciekawych one-shotów. W tym bicie korzystałem głównie z AYN Drum Kitu. Zacząłem od klasycznego położenia snare'a. Mimo że dźwięk, który wybrałem, był fajny i nie chciałem z niego zrezygnować, to czułem, że brakowało mi trochę uderzenia, więc użyłem dwóch kolejnych one-shotów jako warstwy. Następnie przeszedłem do hi-hatów. Po raz kolejny nie chciałem podchodzić do tego w standardowy sposób, kładąc two-step pattern. Uznałem, że pobawię się z pitchem, przerwami i rollami, no żeby to wszystko było bardziej skoczne. Niektórym nutkom pozmieniałem również panoramę. Dodałem dwa dziwne perki, nadające jeszcze więcej bounce'u całości. Aby beat był jeszcze bardziej oryginalny, użyłem dwóch perc loopów, które pociąłem pod rytm reszty perkusji, które mega wzbogaciły klimat. Przechodząc do kicka, również zdecydowałem się na sample o innym brzmieniu. Mimo że mogłem zdecydować się tutaj na klasyczny rack kick, to uznałem, że ten one-shot dużo bardziej pasuje do całości. Położyłem bardzo prosty pattern. Na koniec położyłem 808, które podąża za root notami akordów. Grają one częściej niż kick, żeby dodać jeszcze więcej bounce'u. Mimo wszystko są bardzo proste. Żeby było ciekawiej, dodałem slide note'a, który sprawia, że 808 stopniowo obniża się i ścisza.
Na przejście między sekcjami dodałem scratch winyla. To już wszystkie elementy bitu. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla niektórych motywacją i pokaże, że warto czasem wychodzić ze strefy komfortu. Będąc producentem, naprawdę mega jest czerpać inspirację ze wszystkiego, bawić się muzyką i nie zamykać się na jeden styl. Nie bądźmy problemem i sprawmy muzykę ciekawszą. Nie przedłużając, zasubskrybujcie kanał i to już wszystko ode mnie. Siema.